A nadowemu 20 zł! <laughs> Faliśmy tam bogatą dzielnicę zapoznań i kur stary wychodzimy. Ja tak stanąłem, mówię do Ursika, tu ma, mówię, mieszkałem na banku poważnych ludzie, przyjęliam karambit na ani, pomóż pani coś. Nie ma szans, akurat razwał. Z psami 30 minut spacer. budowę sprzątałem czekun się, worki. Byłem wykończony staczką. Ja ci powiem tak, ja zacząłem od sprzątania kibli, od mycia ziemniaków, zarobiłem, otworzyłem własny biznes. Otworzyłem lemoniadę na lemoniadach dwie paki do przodu. Oddałem procent, bo się dogadałem z zaprzyjaźnioną restauracją, że pożyczają mi nóż stolik. Miałem im stolik hopy, chodziłem ze stolikiem po środku. Kurka rynku postawiłem na środku rynku stolik. Ja da się zarobić. Ja potem, chodziłem, ja potem chodziłem po rynku, hopy i do tych wszystkich, co Wcześniej widziałem i mówię, widzicie, chyba, pluliście na mnie, ja teraz swój biznes, kwa, na rynku w Poznań otworzyłem. Ale zobacz, zobacz, od zera, tak naprawdę to jest też taki przekaz ukryty dla młodzieży, że wystarczy... A ja to, to mówiłem zera, cały czas, mówiłem. Możesz mieć znajomości, je wykorzystać, możesz tak naprawdę postawić sam na siebie, możesz chodzić od roboty do roboty ja i myślę, się pytać że patrzy, to...